Dzień dobry, z tej strony Przemysław Kubaszewski.
I Piotr Muskała.
Witamy na kolejnym WAGO Express. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy przedstawić Państwu kilka nowości związanych z naszą ofertą złączek sygnałowych, które stanowią niejako rozszerzenie naszego portfolio znanych i lubianych złączek TOPJOB®S.
Złączki sygnałowe to jest taki element, który chcielibyśmy postawić jako coś pomiędzy systemem sterowania a czujnikiem czy elementem wykonawczym. W dzisiejszych czasach mamy taką sytuację, że w różnych obiektach, czy to są obiekty przemysłowe, czy to budynki, czy to jakieś systemy pomiarowe, potrzebujemy podłączać bardzo dużo sygnałów. Jest to oczujnikowanie, opomiarowanie różnych procesów, opomiarowanie linii produkcyjnych, pomiar energii, czujniki czy w automatyce budynkowej, czujniki jakieś ruchu, czujniki zmierzchowe, czujniki temperatury i wielu innych parametrów. I tego jest coraz więcej i potrzebujemy, wszyscy myślę z Państwa spotykają się z takim problemem, że potrzebujemy pewnego rodzaju interfejsu pomiędzy systemem sterowania czy jakimś tam systemem nadzorującym, a czujnikiem czy elementem wykonawczym.
Nawet, Piotrze, u nas tutaj w tym pomieszczeniu jest mnóstwo czujników, które jak żeśmy widzieli zresztą w korytarzu, obserwowaliśmy rozdzielnicę, którą mamy przeszkloną. Tych sygnałów jest naprawdę dużo. To mówimy o dziesiątkach, dziesiątkach tutaj nawet z tego pokoju i z tego piętra. Jeśli chodzi o piętro, to nawet i w setkę myślę, że idzie spokojnie tutaj.
Oczywiście, nawet w takim prostym rozwiązaniu jak jakiś wagon kolejowy to są kilometry kabli i setki czy tysiące różnego rodzaju czujników. I jak spojrzymy na tą planszę, którą widać za nami, no to właśnie tymi zielonymi strzałkami, czy w tym miejscu zaznaczyliśmy miejsce, zaznaczyliśmy ten obszar, w którym pojawić się powinna ta złączka sygnałowa, jako taki swoisty czy swego rodzaju interfejs pomiędzy systemem sterowania, systemem nadzoru a czujnikami. Tak się śmiejemy, że oferta WAGO jest podzielona na trzy takie działy: interconnection, czyli połączenia elektryczne, interfejsy i automatykę. I co prawda te złączki sygnałowe jako TOPJOB®S należą do interconnection, ale jednak w rzeczywistości są pewnego rodzaju takim właśnie interfejsem.
Takim czynnikiem spajającym powiedzmy pomiędzy tą częścią właśnie automatyki, a tą częścią obiektową. I Piotrze, przede wszystkim warto sobie odpowiedzieć na pytania, jakie są największe wyzwania w przypadku powiedzmy podłączania czujników wykonawczych w rozdzielnicach. Jakie stoją wyzwania przed prefabrykatorami?
Myślę, że największym i takim podstawowym wyzwaniem, od którego powinniśmy tutaj wyjść, to jest to, co się naświetliło w naszej rozmowie przed chwilą, czyli ta liczba czujników, ta liczba sygnałów, które wprowadzamy, czy które wyprowadzamy z systemu sterowania, która jest tak duża, Że potrzebujemy upakować, mówiąc kolokwialnie, bardzo dużo sygnałów na ograniczonej przestrzeni. No, chcielibyśmy, żeby te nasze rozdzielnice nie rozbudowywały się do jakichś gigantycznych rozmiarów. No i dlatego potrzebujemy tej oszczędności miejsca. I to jest takie pierwsze wyzwanie. Ale to nie wszystko, bo myślę, Przemku, że jest jeszcze jedna ważna rzecz, mianowicie czytelność. Dlaczego ona jest taka ważna?
Znaczy, czytelność jest przede wszystkim ważna w momentach kryzysowych, bo weźmy pod uwagę to, że zawsze może dojść do błędu ludzkiego, tak? To jest tylko czynnik ludzki, może się zdarzyć jakieś złe podłączenie przewodów, może się to po prostu stać, tak? I w przypadku skomplikowanych układów opartych na złączkach listwowych, weryfikacja tego błędu no, może być problematyczna. Później pokażemy, w jaki sposób można to fajnie tutaj na tych złączkach zrealizować.
Tu może jeszcze bym tylko dodał, że to szczególnie duże znaczenie ma w terenie, kiedy na przykład nasze czujniki podłączamy gdzieś, no nie wiem, pod ziemią w kopalni, gdzie nie ma takiego bezpośredniego kontaktu. Ktoś inny prefabrykował szafę, ktoś inny podłącza czujniki czy uruchamia cały system. Jest w terenie, potrzebuje to zrobić szybko, potrzebuje, no nie wiem, jest podmiana, stoi jakaś linia produkcyjna, czy jest to w trudnych warunkach terenowych i tam
Przyjeżdża serwis zewnętrzny, który musi coś szybko zrobić, ewentualnie no, naprawić coś, co się zepsuło, tak? I dostaje na, powiedzmy, na twarz, zróbcie coś szybko i no, muszą mieć po prostu no, jakiś punkt wyjścia, tak? Muszą.
tak, no dlatego, że tutaj nie ma miejsca po prostu na tą pomyłkę i na ten błąd.
Dokładnie. Przechodząc od teorii do praktyki, myślę, że to jest dobry moment, w którym warto byłoby pokazać tą złączkę, jak ona wygląda z góry, jak ten system, bo to jest nie tylko złączka, umówmy się, bo złączka to jest tak naprawdę no, tylko złączka, a tu się tworzy cały system niejako połączeń oparty na kilku elementach. I co za pomocą tych elementów możemy tutaj połączyć? Tutaj jest mowa przede wszystkim o czujnikach wykonawczych. Tutaj jest jakiś prosty siłownik wrysowany i dodatkowo mówimy tutaj na przykład o czujnikach indukcyjnych. Każdy ma troszkę inny sposób połączenia. Może Piotrek, no, przybliżysz.
No tutaj widać u góry mamy siłownik, mamy siłownik 230 V, także jest to jakieś tam urządzenie wymagające przewodu ochronnego, który idzie z dołu. Mamy potencjał N. No i przez tą górne piętro sterujące tak zwane, bo tutaj w naszej złączce warto to za chwileczkę jeszcze Przemek szczegółowo pokaże, że mamy ta złączka składa się z takich jakby części, gdzie mamy część tą zasilającą, gdzie są przyłącza zasilające i u góry, gdzie mamy przelotowo tory sygnałowe.
W szczegółach opowiemy, tak.
I tutaj właśnie tym torem sygnałowym w naszym siłowniku będzie ten tor L, który po prostu podaje ten sygnał do uruchomienia. A na dole, na tym drugim obrazku, mamy taki typowy czujnik jakiś zbliżeniowy, już pracujący powiedzmy w instalacji 24-woltowej. Też jest to trzyprzewodowy. Także tutaj widać tą możliwość podłączenia czujników czy elementów wykonawczych w różnych konfiguracjach, czy to będą dwuprzewodowe, trzyprzewodowe, czy nawet są wersje tych złączek do czy nawet w tej standardowej wersji takiej, bo to za chwileczkę wyjdzie z konstrukcji, mogą być podłączane również urządzenia czteroprzewodowe na przykład.
Dokładnie. Piotrku, ja mówiłem o tym, że to nie jest nie tylko sama złączka, ale cały system. Mimo tego, że za słowem system przeważnie kryją się skomplikowane rzeczy, to tak nie jest, bo mówimy tylko tak naprawdę o 5, może 6 elementach. Pierwszym elementem najbardziej wyróżniającym się kolorystycznie jest pomarańczowa złączka zasilająca, która stanowi niejako taki start dla całej szyny, która rozprowadza po prostu potencjał po całej szynie za pomocą odpowiednich mostków. Do tego mamy standardowe szare złączki z odpowiednio pomalowanymi na czerwono i niebiesko tutaj miejscami na przyłączenie odpowiednich potencjałów. Do tego dochodzą ścianki końcowe, no i jest oczywiście mowa tutaj o mostkach. Warto wspomnieć charakterystycznych dla serii TOPJOB®S. Nie musimy stosować dodatkowych, powiedzmy, elementów, kolejnych kodów zamówieniowych do działów logistyki. Ta złączka obsługuje standardowe mostki dostępne w serii TOPJOB®S. Warto jeszcze wspomnieć, bo to właśnie ten szósty element, o elementach opisowych. Piotrek, może pokażesz.
Tak, tutaj może byśmy pokazali do kamery. Mamy taki przykład listewki. Proszę zwrócić uwagę, ten opis, który tutaj mamy, jest po pierwsze wielowierszowy. Tutaj maksymalnie w wypadku złączek tych TOPJOB®S mamy nawet 4 wiersze opisu, także możemy sobie zapewnić tą czytelność i jasność. Jest to zestandaryzowane, więc używamy tych samych akcesoriów, tej samej drukarki termotransferowej, tego samego oprogramowania do generowania tego opisu i tych samych pasków oznacznikowych czy elementów innych tam oznacznikowych. I co ciekawe, czy co ważne, w systemie złączek tych sygnałowych mamy możliwość zainstalowania paska oznacznikowego z dwóch stron, dzięki czemu niezależnie od położenia takiej listwy ze złączkami sygnałowymi w rozdzielnicy, czy to będzie czołowo, czy będzie jakoś inaczej, w jakimś innym układzie to zainstalowane, zawsze mamy pełną dostępność i ten opis jest widoczny. No, dzięki czemu po prostu w razie potrzeby jakiegoś serwisu czy dostępu i sprawdzenia, który przewód jest od czego, nigdy nie ma problemu, po prostu jest to z każdej strony dostępne.
Wróćmy może do prezentacji, bo na niej rozłożymy ten system niejako na czynniki pierwsze. I co jest bardzo dużą siłą tego całego systemu, to jest to, że jedna złączka ma 7 mm. I nie jest to powiedzmy jakiś parametr wyróżniający się, jeśli chodzi o całą złączkę, ale warto wspomnieć o tym, że w tej złączce są dwa sygnały. Dlatego daje nam to nieosiągalne tutaj dla konkurencji 3,5 mm na jeden sygnał, bo każda złączka ma dwa oddzielne, odseparowane kanały sygnałowe.
No i dzięki temu, że mamy dwa oddzielne tory sygnałowe w tej części jakby górnej złączki, na pojedynczych 3,5 mm możemy obsłużyć cały czujnik czy cały element wykonawczy wraz z zasilaniem, albo dwa czujniki na całej złączce, na 7 mm, na pojedynczych 3,5 mamy pełne.
Nawet dwa czujniki. Dwa czujniki dokładnie.
Dlatego, że te tory, tak jak za chwileczkę Przemek pokaże na szczegółowych rysunkach.
Dokładnie. Pokażmy to, jak wygląda pod względem elektrycznym, nie? W sensie jak wygląda schemat elektryczny tej złączki, na którym widać dokładnie, że sygnały są od siebie odseparowane. Są to dwie oddzielne szyny, które realizują niejako dwa elementy, mogą realizować dwa elementy wykonawcze. I mamy dwa podwójne tory potencjałowe, potencjał dodatni i potencjał ujemny. One są od siebie, odróżniają się przede wszystkim kolorem, łatwo to poznać, bo ujemny jest oznaczony kolorem niebieskim, a czerwony jest oznaczony kolorem dodatnim. No i tak jak wspomniałem, mamy tutaj dwa oddzielne tory sygnałowe, oczywiście wszystko się odbywa w technologii sprężynowej, z której jesteśmy znani. Chciałbym teraz pokazać, jak wygląda łączenie torów potencjałowych, bo to myślę też jest ważne i niejako wyróżniające nas. Dzieje się to za pomocą mostków. Każda złączka ma jakby dwa miejsca na wetknięcie mostków, za pomocą których można w bardzo prosty sposób powielić zasilanie na kolejnych złączkach. I w momencie, w którym po prostu chcemy wetknąć mostek, robimy to i zawsze mamy dostęp do poszerzenia, rozszerzenia możliwości dorzucenia kolejnej i dorzucenia kolejnego czujnika.
Może jeszcze co ważne, gdybyśmy sobie już tych powiedzmy złączek dali na tyle dużo, że będzie nam gdzieś brakowało prądu do zasilenia, to zawsze można powielić złączkę zasilającą i zacząć kolejną sekwencję, czyli w dowolnym miejscu, nie zmieniając geometrii czy gabarytów całej tej listwy, dodajemy jeszcze jedną złączkę pomarańczową i mamy kolejne zasilanie dla kolejnego, powiedzmy, kolejnej sekwencji czujników.
Dokładnie.
Jeszcze może jedną rzecz, co tutaj warto wspomnieć, to to, że mostkowanie jest możliwe również w torach sygnałowych. One są standardowo odseparowane od siebie, ale czasem może być taka potrzeba, że
Miejsce jest, tak, żeby to zrobić.
będziemy potrzebowali po prostu wysterować, jest miejsce, wkładamy mostek, również typowy mostek TOPJOB-S-owy i mamy to załatwione.
Dokładnie. Myślę, że w tym miejscu warto byłoby się pokusić o jakieś podsumowanie tej części naszej prezentacji, jeśli chodzi o same parametry techniczne. No na pewno interesuje Państwa zakres przekroju przewodów, które możemy podłączyć. Jest to od 0,14 do nawet 1,5 mm kwadrat, oczywiście z pewnymi ograniczeniami. Prąd znamionowy 13,5 A, napięcie znamionowe 250 i długość odizolowania przewodu niejako, no tutaj chyba standardowa. Nie?
Standardowa 9 do 11 mm.
Dokładnie.
I teraz może pokażmy tą najważniejszą cechę, czyli tą oszczędność miejsca w porównaniu do takich standardowych czy do innych metod wykorzystywanych do podłączania tych przewodów sygnałowych.
Dokładnie, bo nie zapomnijmy, że no, te złączki są niejako nowością, tak? I w tej chwili na rynku, czy na rynku, czy wśród klientów funkcjonują zupełnie inne sposoby podłączania przewodów w przypadku czujników. No i chcielibyśmy właśnie dokonać porównania, tak.
Pokażemy dwa takie najbardziej może popularne. Myślę, że każdy się zgodzi, że najłatwiej na pierwszy rzut wydawałoby się zrobić to przy pomocy złączek przelotowych. I tutaj na planszy mamy pokazany taki zestaw 8 sygnałów wraz z zasilaniem, wykonany po lewej stronie przy pomocy złączek sygnałowych, a po prawej stronie przy pomocy standardowych przelotówek z serii 2002. Ja tu przygotowując ten projekt też zadbałem o to, żeby złączki, które są złączkami zasilającymi, posiadały odpowiednie kolory. Jak widać, załatwienie tego podłączenia, żeby ono było elektrycznie takie jak należy, wymaga zastosowania dość wyrafinowanego sposobu mostkowania. No i
Ja tu widzę miejsce do popełnienia błędu.
oczywiście przy oprzewodowaniu już na obiekcie ten opis jest też nieco bardziej skomplikowany. No i oczywiście to, co widać na pierwszy rzut oka, a co za chwileczkę jeszcze Przemek pokaże, to jest ta szerokość. Więc tutaj mamy jedno rozwiązanie, złączki przelotowe.
Ale Piotrze, trzeba sobie też zadać pytanie, bo na rynku funkcjonują złączki piętrowe. Dlaczego ich nie użyć tutaj?
No właśnie, no zobaczmy. Tutaj mamy przykład ze standardową piętrową złączką, czy trzypiętrową złączką. No, potrzebujemy trzy piętra. Jeden potencjał będzie minusem, drugi będzie plusem i ten nasz górny potencjał będzie potencjałem sygnałowym. Co jest tutaj pierwszą rzeczą? Przez to, że złączka standardowa piętrowa wymaga, znaczy jest przelotowa na każdym piętrze, czy na każdym potencjale, jej konstrukcja jest nieco inna i tak jak tutaj widać, złączka jest po prostu wyższa, czyli w naszej rozdzielnicy będziemy potrzebowali większej głębokości do tego. No i myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy przeszli teraz do...
Ubierzmy to w liczby, nie? Myślę, że ubierzmy to porównanie w liczby i przejdźmy do Smart Designera, programu, w którym można tutaj te wszystkie rzeczy zwymiarować.
Tak.
Jest to program do tworzenia listew zaciskowych. I teraz tak, w tym programie mamy przedstawione to samo, co mieliśmy w prezentacji, bo umówmy się, te screeny są wzięte stąd, tak? I tu żeśmy to zrobili. Jednym prostym kliknięciem możemy zwymiarować te listwy. I to dzieje się bardzo szybko, niejako tutaj program jest dostępny całkowicie online. I teraz tak, jako punkt odniesienia mamy tą listwę złożoną ze złączek przelotowych i ona ma prawie 14 cm szerokości, dużo. Potem mamy naszą listwę ze złączkami sygnałowymi i to jest niecałe 5 cm, także mówimy tutaj no, o bardzo dużej różnicy, jeśli chodzi o samą szerokość sygnałów. No i na samym końcu mamy złączki piętrowe. Jest to bardzo podobne w stosunku do złączek sygnałowych, tu mówimy o około 5,5 cm. Ale jednym kliknięciem możemy sprawdzić, co tak naprawdę wyróżnia złączki sygnałowe od złączek piętrowych. Chodzi tutaj o ich wysokość. I jak widzimy, złączki czujnikowe są dużo, dużo mniejsze gabarytowo i jest to o tyle ważne, co w przypadku jakby z miejsca, potrzebnego miejsca w rozdzielnicy, jeżeli no, tutaj na przykład ta złączka piętrowa jest niejako wymiarem determinującym wymiar głębokość przede wszystkim szafy, może dojść do sytuacji, w której no, będziemy w stanie na przykład obniżyć wymiar głębokość szafy, bo po prostu nie będzie taka głębokość wymagana.
No właśnie bardzo fajnie pokazałeś tutaj tą wizualizację w Smart Designerze. Myślę, że większość z Państwa zna nasze oprogramowanie, ale gdybyśmy mogli jeszcze przypomnieć pokrótce, jakie inne możliwości, oprócz samego zbudowania takiej wizualizacji, czy zobaczenia wcześniej, jak będzie wyglądała nasza listwa zaciskowa, co jeszcze daje korzystanie z tego Smart Designera?
Znaczy Piotrze, myślę, żeby nie przedłużając, ja wspomnę o takich trzech najważniejszych aspektach tego programu. Pierwszym, myślę, że najważniejszym aspektem dla projektanta jest zabudowana baza danych. Ten program ma wbudowane absolutnie wszystkie nasze urządzenia, nasze komponenty, zaczynając od złączek nawet 221, które też tutaj są w tym programie, po złączki listwowe, po interfejsy i całą automatykę, łącznie dodatkowo z zasilaczami, przekaźnikami, także tutaj jest tego naprawdę, naprawdę mnóstwo. Drugą bardzo ważnym aspektem jest możliwość dzielenia się swoimi projektami, jeśli ktoś wejdzie w ten program, zarejestruje się, zaloguje. Możliwość dzielenia się konsultacji niejako online z nami, z pracownikami WAGO za pomocą funkcji udostępnij projekt. I dzieje się to niejako bez wysyłania, bez konieczności wysyłania dużych, dużych plików kadowskich, ewentualnie plików PDF, które oczywiście możemy sobie w tym programie wygenerować, co jest takim też bardzo, bardzo ciekawym, bardzo przydatnym aspektem w pracy. I trzecią rzeczą, o której bym chciał wspomnieć, jest to bardzo proste tworzenie
List materiałowych.
listy materiałowej, przepraszam, tak, listy, bardzo podobne słowo, można się pomylić. I tak, za pomocą możemy jednym kliknięciem stworzyć listę materiałową, którą wysyłamy do działu logistyki i nie musimy się tutaj męczyć z liczeniem mostków, z liczeniem potrzebnych, nie wiem, długości pasków zaciskowych. Program wszystko nam wylicza i tak naprawdę jednym kliknięciem załatwiamy wszystko.
Mieliśmy mały problem techniczny dźwiękowy, ale myślę, że wracamy, więc taką ważną rzeczą, oprócz tego, że można te listy generować, wysyłać bezpośrednio, czy nawet też przy pomocy Smart Designera można generować zlecenie dla naszej produkcji listew, gdzie mamy taką prefabrykację również możliwą, to jest to, że upraszcza to też system logistyczny u Państwa, dlatego że jeżeli korzystamy z całego systemu TOPJOB®S, to wszystkie akcesoria są wzajemnie kompatybilne, paski oznacznikowe, mostki, to co wszystko pokazywaliśmy wcześniej i dzięki temu generując zamówienie powiedzmy na listwę złączek sygnałowych i inną jakąś listwę zasilającą, możemy to połączyć w taki sposób, że na przykład przyjdzie jedno pudełko mostków i wiemy, że część tych mostków pójdzie do tej listwy, a część do innej.
Dobrze. Dokładnie, także wróćmy może do naszej prezentacji, pokażmy na przykładach, gdzie faktycznie można zastosować te nasze złączki, ten nasz system do w praktyce, tak?
To zacznijmy od takiego prostego, basicowego przykładu. My tutaj wybraliśmy dla Państwa kontaktron okienny jako taki przykład no, najprostszego czujnika, który daje jakąś tam informację do systemu sterowania. No i złączka, tak jak wcześniej mówiliśmy, stoi jako taki interfejs. Tutaj nasz czujnik jest dwuprzewodowy, jest zasilany potencjałem dodatnim. Kontaktron daje sygnał i przez tor sygnałowy idziemy z informacją do sterownika, czy też no, powiedzmy do jakiegoś przekaźnika. Widać tutaj wyraźnie ten podział odpowiedzialności, czy podział taki strukturalny pomiędzy wewnętrzną częścią po prawej stronie, tam gdzie idziemy do systemu sterującego, i częścią zewnętrzną. Jeżeli mamy...
Żeby nie było, że nie wykorzystujemy potencjału tej naszej złączki, to możemy zrobić jeszcze taki myk, że dołożymy kolejny kontaktron okienny, tak?
Tak, i to wszystko będzie cały czas w jednej złączce. Mamy tutaj dwa czujniki i jedna złączka, zaledwie 7 mm.
Dokładnie.
No ale kontaktron jest prosty, może przyjrzyjmy się na coś nieco bardziej skomplikowanego.
Znaczy bardziej skomplikowanego, <laughs> czy ja wiem, no wszystko działa się na podstawie prostej elektryki tutaj, tak? Tylko kwestia tego, jak to wykorzystamy i do czego to wykorzystamy. Mamy tutaj czujnik zbliżeniowy typu PNP załączony potencjałem tutaj dodatnim. Widzimy schemat połączeń, w jaki sposób możemy to zrealizować. Także no myślę, że tutaj za dużo rzeczy do tłumaczenia, Piotrze, nie ma, chyba że chciałbyś coś więcej ze swojej strony.
No chyba nie, no tyle tylko, że widać, że tu akurat mamy trzyprzewodowy element, także wykorzystujemy wszystkie piętra w złączce. Ale zobaczmy na kolejnym slajdzie. Będzie urządzenie pomiarowe pracujące w pętli 4,20 mA. To jest akurat anemometr akustyczny. No mamy tutaj, jeśli chodzi elektrycznie, połączenie jest bardzo proste. Anemometr jest zasilany, także bierzemy sobie tutaj z tych przyłączy zasilających plusa, minusa i wydaje nam informację o prędkości wiatru w postaci 4,20 mA, co przez tutaj ten tor sygnałowy trafia do sterownika. Natomiast ja chciałem zwrócić uwagę na coś innego. Ten przykład dobraliśmy tutaj specjalnie jako taki element, który pracuje w trudnych warunkach eksploatacyjnych. To jest akurat zdjęcie, które zostało zrobione z systemu pomiarowego mikroklimatu jaskini Demianowskiej w czeskim Krasie. I to są warunki pracy takiego urządzenia, trudne, powiedzmy środowiskowe, czyli mamy wysoką wilgotność, niską temperaturę. I te czy podobne, czy inne warunki w atmosferze chemicznej, czy w warunkach zmiennej temperatury, w warunkach, no nie wiem, w kopalni, gdzieś w pojazdach szynowych, wszędzie tam, gdzie jest potrzeba dużej odporności połączeń na wibracje, na zmiany temperatury, na skład powietrza czy na wilgotność. Tam sprawdzają się te rozwiązania techniki sprężynowej. I to właśnie to jest to, co jest najważniejszym elementem wspólnym złączek sygnałowych z całym systemem TOPJOB®S, czyli niezawodność pracy w trudnych warunkach.
Myślę, że jeszcze takim ostatnim bardzo ciekawym przykładem jest siłownik z sygnałem zwrotnym, jak możemy wykorzystać naszą złączkę w przypadku podłączenia takiego typu elementu. I teraz tak, mamy naszą złączkę, oczywiście podłączamy potencjał dodatni, ujemny w znane już nam kanały, które żeśmy wcześniej opisali, ale teraz tak, mamy sterowanie za pomocą 0,10 V i realizujemy to za pomocą pierwszego kanału sygnałowego, ale możemy, nic nie stoi na przeszkodzie, że za pomocą drugiego kanału sygnałowego podłączyć tutaj informację zwrotną, tak? I za pomocą w jednym na 7 mm załatwiamy tak naprawdę zarówno zasilenie, jak i sterowanie, jak i sygnalizację zwrotną takiego czujnika. Także myślę, że to jest niejaką dobrą klamrą spajające naszą wypowiedź, tutaj naszą prezentację. No i w tym punkcie chcielibyśmy chyba zakończyć, ale zanim zakończymy, to chcielibyśmy jeszcze zaprosić Państwa na naszą stronę internetową, gdzie informacje na temat tych złączek są. Zapraszamy również na naszą stronę internetową po to, żeby skorzystać z usługi, którą prowadzimy, czyli live chata, gdzie nasi specjaliści z działu technicznego, jak i z działu handlowego dyżurują codziennie w godzinach 9-15 i można bezpośrednio zadać im pytania zarówno na temat tej złączki, jak i na temat automatyki albo na temat złączek 221, co tylko sobie Państwu przyjdzie do głowy, to na te pytania na pewno odpowiemy.
Bardzo dziękujemy za dzisiaj, za uwagę. Zapraszamy też na kolejne oczywiście WAGO Expressy, w których będziemy poruszać kolejne tematy z jakże bogatej naszej oferty wielu dziesięciu tysięcy produktów.
Dokładnie. Dokładnie. Dziękujemy bardzo za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękujemy.